Pan Marcin Różyński.
Ja chciałem się spytać tylko, co Państwo konkretnie zrobicie, jeśli się dostaniecie do młodych ludzi, którzy wychodzą ze szkoły i na dzień dzisiejszy, jak to powiedział pan Ludwik, jest olbrzymie bezrobocie na terenie powiatu grodziskiego w wieku od 18 do 25 lat, sięgające 40%. Co Państwo konkretnie zrobicie, że powiat grodziski stał się atrakcyjny dla młodych ludzi, że mogli tu mieszkać, zakładać rodziny i pracować? Dziękuję.
Przede wszystkim z punktu widzenia centralnego to nie jest nasze zadanie jako tako, prawda, dla powiatu ogólnie, tak? Jeżeli byśmy tak powiedzieli, prawda, ponieważ powiat, jak również władza samorządowa powinna tutaj zadbać o tym, żeby przyciągnąć oczywiście inwestorów przede wszystkim, tak? To jest jedno, prawda? Przyciągnąć.
Dobra, Państwo jako posłowie macie jakiś wpływ, możecie negocjować z władzami samorządowymi.
Propagować.
My możemy jedynie po prostu uatrakcyjnić warunków inwestowania ogólnie w Polsce, tak? Jako z góry, tak? Czyli zrobić jakby otwarte, powiedzmy, otworzyć się wobec, powiedzmy, no, inwestorów krajowych, w sensie jakieś tak ulgi dla inwestorów krajowych, jak i również jakieś ulgi dla inwestorów oczywiście zagranicznych. Nie zgodziłbym, że po prostu tutaj ta bezrobocie wynosi 40% dla młodych ludzi. Pamiętajmy o tym, że jest tutaj szara strefa też, tak? Jest szara strefa. Pracują gdzieś, to zróbmy tak, że po prostu co 2 dni, a niech przyjdzie się zgłosić do Urzędu Pracy o tym, że nie pracuje, tak? Niech usiądzie 3 godziny w biurze, żebyśmy widzieli naprawdę, kto nie pracuje. Ale jest też olbrzymia, olbrzymia, olbrzymia po prostu szara strefa, szczególnie w sezonie. Więc nie róbmy tej statystyki po prostu zawyżoną bez uzasadnienia, prawda?
Takie statystyki są w Urzędzie Powiatowym Pracy.
Tym bardziej, jeżeli jest w urzędzie, właśnie niech zadbają o tym, że ci ludzie niech się zgłaszają w pewnym momencie codziennie albo co 2 dni, żebyśmy zobaczyli po prostu, czy faktycznie gdzieś tam nie będzie.
Można sprawdzić.
Panie pośle, niech pan kogoś na rowerze żyjącego z 700 zł na dwie osoby zmusi do tego, żeby przyjechał z końca gminy co 2 dni do Grodziska.
Tak.
Gratuluję.
Na 3 godziny.
Gratuluję. To jest dobry pomysł, wie pan?
To nie jest przemoc.
Dobry pomysł. Ja uważam też, że więcej sportu.
Ale proszę zwrócić uwagę na to, że każdy z nas chodzi do pracy, tak? Chodzi do pracy. Niektórzy chodzą do pracy za 700 zł też.
Myślę, wie pan, panie
Tak?
Proszę Państwa, bardzo proszę o
pośle, ja myślę,
Dokładnie.
przestrzeganie pewnych norm tej dyskusji.
przepraszam, ja myślę, że ja bym bardzo chciał, jest pan bardzo sympatyczny, ale ja bym chciał, żeby na przykład, bo pan ma bezpośrednie przełożenie w sejmiku, ja bym chciał, żeby pan na przykład powiedział, Jestem gotów na przykład w ramach pracy w sejmiku, chociaż dobiega ona do końca, tak?
Bardzo proszę.
Czy będzie dobiegać, jeszcze trochę czasu ma pan tutaj w tym sejmiku do końca, a może uda się panu te wybory wygrać, trafi pan w inne miejsce, ale lepszym wyjściem byłoby, gdyby pan powiedział tak, mam siłę nacisku w sejmiku samorządowym. Spróbujmy uatrakcyjnić strefę ekonomiczną w Grodzisku przez pewnego rodzaju ulgi, bo do tej pory w Polsce spotykaliśmy się z ulgami.
To jest zadanie akurat samorządu gminnego.
Ale nie, przepraszam bardzo, ale to powiedziałem najpierw, tak?
Pewne inne wizje.
Ale kwestia dotycząca szarej strefy to była drugie moja wypowiedź.
Ale myślę, że...
Ale pierwsze było właśnie, pierwsze było zachęcenia
Proszę Państwa, naprawdę...
Przepraszam, ja już nie będę zadawał pytań.
inwestorów.
Nie, chodzi, jeżeli Państwo macie jakieś wątpliwości, to myślę, że będzie okazja kuluarowa.
Szara strefa jest tylko...
Pani Dorota Jaśkowiak chciałaby chyba odpowiedzieć na pytanie, które skierował pan Marcin Strużyński.
No więc jeżeli chodzi o walkę z bezrobociem, czy stwarzanie tutaj warunków zatrudnienia i tak dalej, oczywiście to jest przede wszystkim, tak jak tu mój przedmówca powiedział, jest to zadaniem własnym powiatu i gmin. Przede wszystkim przyciąganie swoją atrakcyjnością, czy przygotowaniem odpowiednich terenów pod to, żeby nowe firmy powstawały, żeby tam ludzie znaleźli zatrudnienie względnie mogą oczywiście też jeszcze młodzi tak zwane samozatrudnienie, czyli zakładanie własnych firm jednoosobowych.